Tomasz Lewandowski, brat Marcina Lewandowskiego, który w Mistrzostwach Świata w Daegu w finale biegu na 800 metrów zajął czwarte miejsce, walczył do końca. No troszeczkę na tym finiszu zabrakło, ale i tak jest to najlepszy wynik w historii polskiego biegania od czasów Pawła Czapiewskiego, czyli od brązowego medalu w 2001 roku. Zadowolenie, radość, czy jednak troszeczkę niedosyt, że na to podium nie udało się wskoczyć?
To jest takie rzeczywiście mieszane uczucie. Z jednej strony spora dawka szczęścia, bo jednak jest się w gronie najlepszych zawodników na świecie. Z drugiej strony było widać szanse bardzo realne na medal i tutaj może taki nie do końca niedosyt, ale trzeba powiedzieć realnie, że Marcin w tym biegu, akurat w tym układzie, w tym biegu zrobił wszystko, co w jego mocy, żeby ten medal zdobyć. Nie udało się, nie popełnił żadnego błędu. Po prostu tamci byli lepsi. Można by teraz gdybać, że Marcin trafił na półfinał śmierci, grupę śmierci, którą przeszedł bardzo dużym kosztem energii. Może gdyby trafił na inną, miałby więcej sił, byłby bardziej świeży. Tutaj jednak ocenimy tylko ten bieg. W tym biegu Marcin po prostu zrobił wszystko, co mógł.
Mówił o tym właśnie, co mówisz, że nie 100, ale nawet 110% dał z siebie. Czy to znaczy, że na tyle był w tym sezonie przygotowany i coś musicie więcej zrobić, jeśli chodzi o igrzyska? Więcej w każdym elemencie, w każdym momencie biegu dodać?
Marcin zrobił naprawdę wszystko, co mógł i też oceniam to, że wyszedł ponad to, co moglibyśmy od niego wymagać w trakcie biegu. Rewelacyjnie, z jednej strony taktycznie, gdy był zamknięty, to szybko wyszedł z tej grupy, wyszedł na zewnątrz, gdy był atak, to Marcin go odparł. Bardzo dobrze czujnie zachował się na 550 metrze, kiedy było przesunięcie. Także tutaj zrobił wszystko. Co poprawić, żeby było lepiej, po prostu trzeba zdobyć więcej doświadczenia jeszcze wciąż. Marcin musi się jeszcze obiegiwać dalej, tak jak na przykład Juri Borżakowski, który ma na swoim koncie od wielu, wielu lat finały Mistrzostw Świata, 4 medale Mistrzostw Świata, Igrzyska Olimpijskie, złoty medal Igrzysk Olimpijskich. To samo tutaj Marcin musi się obiegiwać, czuć się we wszystkich biegach, w różnych biegach. Dzisiaj nie spodziewaliśmy się takiego rozwiązania, myśleliśmy, że to będzie bardzo szybki bieg i wystarczy dobiec. Nie przypuszczaliśmy, że trzeba kogoś jeszcze wyprzedzać. Marcin miał za zadanie być z przodu przy bardzo szybkim biegu i po prostu wytrzymać to do samego końca, nie pozwolić się nikomu wyprzedzić. Bieg ułożył się inaczej. Marcin, bo bieg był wolniejszy, Juri Borżakowski znalazł się we właściwym czasie, we właściwym miejscu. Marcin musiał go wyprzedzić, na to już mu nie starczyło sił. Więc doświadczenie, a z drugiej strony oczywiście każdą z tych cech motorycznych, którą się wykorzystuje podczas biegu na 800, trzeba minimalnie jeszcze poprawić, aczkolwiek Z tego, co Marcin pokazał, ten medal olimpijski jest bardzo realny.
To jest mistrz Europy, Marcin jest mistrzem Europy, czwartym zawodnikiem Mistrzostw Świata. Przegrał tutaj z jednym Europejczykiem, no i z dwoma zawodnikami z Afryki, czyli no przegrał z wielkimi też zawodnikami, tak jak wymieniałeś też ich sukcesy, rekordzista świata, medaliści największych imprez. No i co właśnie zrobić, żeby to Marcin też tej światowej imprezy medal zdobył na Igrzyskach Olimpijskich. Na razie jest mistrzem Europy. Mówił po biegu, że to czwarte miejsce tak naprawdę chyba ma większą wartość niż to złoto Mistrzostw Europy, bo jednak trzeba się w Mistrzostwach Świata i w Igrzyskach dużo bardziej namęczyć.
Tak, ja też myślę, że sportowo to zdecydowanie lepszy wynik, to dzisiejsze osiągnięcie niż Mistrzostwo Europy. Nie jest żadną ujmą czwarte miejsce w tym biegu, znaleźli się najlepsi zawodnicy z całego świata. Wyprzedzili go tylko naprawdę wybitne osoby, wybitni sportowcy. I Marcin jeszcze nie jest tak utytułowany i tak doświadczony jak każdy z nich, natomiast wygrał, zostawił za plecami też niesamowitych zawodników, bo wicemistrza, brązowego medalistę Igrzysk Olimpijskich czy srebrnego medalistę Mistrza Świata Kirwejego. Także za nim jest Nick Symmonds, który zdecydowanie lepszy wynik ma z tego sezonu i też jest doświadczony już długo bardzo na arenach międzynarodowych. Także tutaj to przegrać z takimi zawodnikami to nie jest żadna ujma. Marcin po prostu musi obiegać się, zdobywać to doświadczenie, które oni już teraz mają w tym momencie.
No i Adam Kszczot, szóste miejsce, czyli Adam i Marcin tak się wymieniają tymi wyższymi miejscami na poszczególnych imprezach. To rzeczywiście widzisz, że nie tylko wasze treningi, nie tylko rywalizacja z zawodnikami z Afryki czy z szybkimi zawodniczkami zagranicznymi, ale też ta rywalizacja między tymi dwoma chłopakami powoduje to, że te wyniki są lepsze?
Ja bym się tutaj z tym nie zgodził. Ja znam charakter Marcina, widzę, jak się zachowuje Adam i wiem, że oni absolutnie na siebie nie patrzą. Każdy z nich ma swój cel do zrealizowania, bez względu na to, ilu jeszcze Polaków jest w finale, czy bez względu na to, jakiej narodowości są zawodnicy, jak się nazywają. Każdy z nich ma swój cel do wykonania, swój plan, swoje założenie na bieg i oni się tylko na tym skupiają. Myślę, że rzeczywiście wymieniają się miejscami, obaj są bardzo utalentowani, mogą być przyszłością naszych biegów. Jak na razie hala należy, można powiedzieć, do Adama. Adam zdecydowanie bardziej lubi halę, świetnie sobie na niej radzi. Stadion póki co Marcin, aczkolwiek to się może wszystko odwrócić i miejmy nadzieję, nie chciałbym przewidywać, ale że będziemy mieli z obydwu pociechę na Igrzyskach Olimpijskich i będą bardzo dobrze reprezentować nasz kraj.